Nawet doświadczenie cierpienia staje się dla nich zupełnie czymś innym. Jest cierpieniem, oczywiście, cierpienie jest zawsze cierpieniem, ale jednocześnie jest to przedziwne, że w tym cierpieniu odnajdują sens i to cierpienie nie jest dla nich destrukcją. Nie rozwala ich, nie rozbija, nie niszczy, ale uszlachetnia, ale wynosi wzwyż. Więc tak naprawdę już tu na ziemi zaczynają doświadczać raju, ponieważ trwają w miłości. I może miałeś takie doświadczenie, albo masz teraz, albo jest tobie jakoś bliskie. Doświadczenie tego, że kiedy jesteś kochany, czujesz się kochany. Nieważne, czy masz, czy nie masz, po prostu czujesz się królem świata. Jesteś panem świata wtedy. Jesteś szczęśliwy. Wiesz, że jesteś kochany. Wiesz, że jesteś kochana. I to, czy coś posiadasz i ile tego posiadasz, albo jakie masz tytuły, jest mało istotne w tym momencie, kiedy jesteś kochana przez kogoś konkretnego. A święci odkryli, że przyszli na świat z miłości, że są chciani, że są właśnie kochani. Często doświadczają też miłości ludzkiej, ale otwierają się na zupełnie nowy wymiar miłości. Już nie oczekiwania, ale oni zaczynają kochać, oni stają się źródłem miłości. To jest niezwykłe, że kiedy idziesz za Bogiem, tak naprawdę wtedy miłość zaczyna wylewać się z ciebie. Idziesz za Bogiem i Bóg włącza ciebie w swoją miłość. Zaczynasz Go naśladować, zaczynasz stawać się taki jak On. Miłość zaczyna wylewać się z ciebie. Więc zechciejmy do tego święta podejść w ten sposób, że odkrywamy i świętujemy życie i życiorysy tych, którzy już są w niebie, którzy radują się Bożą obecnością i łączymy się z nimi, wspominamy ich. Niech Bóg Tobie błogosławi we wszystkim, zabezpiecza i daje pełną radość oraz pragnienie zostania świętym.